To po tym, jak teraz przez ostatnie dwadzieścia minut gadaliśmy sobie spoilerowo, bez nagrywania tego, ponieważ byliśmy tak pod wrażeniem, przychodzimy do was z recenzją bezspoilerową No Way Home.
Bez drogi do domu.
Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj.
Tradycyjnie Radek.
Doczekaliśmy się, udało się nam obejrzeć No Way Home, czyli Spider-Man bez drogi do domu. Kulminację trylogii Spidermana z Tomem Hollandem. Czy będzie coś dalej, zobaczymy. Ostrzegamy, dzisiaj gadamy sobie bez spoilerów, więc w sumie nie mamy do końca przed czym ostrzegać, ale będziemy sobie gadać o spoilerach tego filmu jakoś w następnym tygodniu, wtedy kiedy Natalia obejrzy ten film, ponieważ no, Natalia jeszcze nie obejrzała, czekamy na nią i dzisiaj tylko my sobie razem przyjdziemy tak omówić.
Tak. Tak.
Wiecie, jeśli chcecie nie mieć w ogóle żadnych naszych wrażeń czy coś w tym stylu, chcecie iść totalnie na czysto, to ja radziłbym wam jednak nie oglądać tej, tej recenzji. My wam nie zdradzimy niczego fabularnego, aczkolwiek no, powiemy nasze odczucia i jak można mie- jakie można mieć podejście do poszczególnych fragmentów filmu, jakie my mieliśmy podejście. Dlatego bądźcie gotowi i zaczynamy. I co, Radku? I jak ci się podobało?
Powiem tak, podobało mi się bardzo. Powiem, że to jest film, który dość wolno się rozkręca. To znaczy, może tak na początku spada trochę z wielkiej rury, sama pierwsza scena. Film się, tak jak się kończył Spider-Man dwa, to dokładnie w tym miejscu zaczyna się Spider-Man trzy. W sumie to jest bardzo bliskie, nie wiem, yy, takiemu ostatniemu Jedi pod tym względem. Więc mamy właśnie to, co wszystko, to, co mieliśmy właśnie pokazane w zwiastunach, czy to, czy to pod koniec jej części, czyli no wszyscy dowiadują się, że Peter Parker to jest Spider-Man. No i to jest taki mocny początek, ale potem ja nie wiem, ja miałem takie wrażenie przez, przez pierwsze minuty, jednak z tej pierwszej części filmu bardzo dużo zostało pokazane w zwiastunach. Miałem takie wrażenie, że to już widziałem, to znaczy teraz to już mogłem, mogłem zobaczyć w całości, tam z jakimiś dodatkowymi wątkami czy ten, ale jednak to już to, coś widziałem, to, co już znałem, to co, no nie było to jakoś nic szczególnie ciekawego, dlatego początek był taki trochę zawodzący.
To prawda. Okej, ja nie miałem takiego wrażenia, bo było świetne budowanie jakby całego klimatu, było pokazane ten taki emocjonalny, no <laughs> emocjonalny skutek tego, co się wydarzyło właśnie pod koniec drugiej części, pod koniec Daleko od domu. I to nam powoli zmierzało do tego, co było dalej, a to, co było dalej, <laughs> a to, co było dalej, tego się w ogóle nie spodziewaliśmy. Kochani, to jest bardzo ciężko, bardzo ciężko mi mówić o tym filmie bez spoilerów, ale naprawdę, jeśli chodzi o robotę zwiastunową, jeśli chodzi o promocję, to zrobiono tutaj bardzo dobrą robotę, ponieważ hype był zbudowany do maksimum, jeśli chodzi o ten film, nie tylko dzięki zwiastunom, wiadomo, głównie dzięki różnym tam przeciekom i plotkom, Ale naprawdę nie, nie jesteście gotowi na ten film.
O! Tak. Doskonałe. Doskonałe. Tak.
To wszystko, co się wydarzyło w drugiej, to już nawet tak od dwóch trzecich filmu, to jest czysta abstrakcja. Dużo przekręconych rzeczy oczywiście ze zwiastunów, dużo w ogóle takiego innego emocjonalnie tonu. I wiesz co?
Tak.
I to i nadal nie mogę wyjść z podziwu, że Sony, w tym przypadku Marvel Studios razem z Sony, stworzyli udaną trzecią część Spidermana, bo dotychczas mieliśmy albo taką no hmm, część Spidermana trzecią, albo nie mieliśmy jej wcale, ponieważ się rozpadła, zanim w ogóle powstała, jeśli chodzi o trylogię Webba.
<laughs> Tak, tak, a tutaj y, oczywiście nie, nie, właśnie nie, może trochę źle zabrzmiałem, że nie wiem, że nie, nie podobał mi się w ogóle początek filmu, ponieważ on ma zaskoczenia i też ma pewne spore zaskoczenia. Nie mogę nic więcej powiedzieć, bo to byłby spoiler, więc już od samego początku możecie być zaskakiwani różnymi rzeczami. Y, też w ogóle mi się podobało, że, że choć w tym filmie dość mało czuć, y, ponieważ to jest historia o Peterze Parkerze. I, i, i nie, nie ma tak jakby rzeczy związane z pozostałą częścią uniwersum są dość szczątkowe, ale jednocześnie czuć, że cały czas się znajdujemy w tym uniwersum.
Bardzo.
To nie jest tak, że jesteśmy y, tak jakby znikąd. Na przykład mamy y, bardzo fajną rzecz y, w pierwszej części filmu wspomniane, y, że Nicka Fury'ego nie było od roku na Ziemi. Znaczy, że Nick Fury jest od roku na, w kosmosie.
Tak.
To, takie zdanie padło na początku filmu. I, i, i to było właśnie <laughs> bardzo fajne, biorąc pod uwagę drugą część i, i zwrot akcji, który nastąpił w napisach końcowych. Takie te nawiązania do reszty uniwersum, to one tutaj były w tle. Tutaj ktoś wspomniał o Avengersach, tutaj ktoś wspomniał o Nicku Furym, ale tego nie było tak jakby na pierwszym planie. Oczywiście mamy Doktora Strange'a w bardzo ważnej roli, ale też tego Doktora Strange'a nie ma aż tak dużo, to znaczy pełni pewną istotną rolę w tym filmie, tak jakby on jest tym pierwiastkiem magicznym. Jego działania doprowadzają do pewnego problemu, z którym musi się zmierzyć Peter, ale tak jakby to nie jest w żaden sposób historia o Strange'u.
Pretekst taki, co nie?
Nawet jest mniej niż bym powiedział Ironmana, to jest nawet mniej, mniej ważna rola niż Ironmana w pierwszej, czy nawet w drugiej części.
Bo, bo tak trylogia ma taki jeden wspólny element, znaczy ma dużo wspólnych elementów, ale mi chodzi o ten jeden konkretny. W każdym filmie Peter ma taką właśnie opiekującą się postać nad nim. Tak jakby czasami w mniejszym lub większym stopniu. W pierwszej części Tony Stark, w drugiej części Nick Fury, w trzeciej części Doctor Strange. Ale ten Doctor Strange nie jest jednak tutaj przeważający, nie jest tutaj... Jest tylko takim pewnym pretekstem. To jest nadal przede wszystkim historia Petera, on jest najważniejszy. Doctor Strange będzie mieć tam swój moment, żeby się popisać w maju następnego roku.
Tak, tak. I dlatego ten film jest tak fajny, ponieważ po prostu przedstawia bardzo dobrą opowieść o Peterze Parkerze. Naprawdę.
Przy okazji wsadzając miliard innych rzeczy, ale one tutaj grają.
Tak, wsadza, ale jednocześnie nie czuć, żeby te dodatkowe rzeczy przysłaniały sedno filmu. Mamy, tak jak właśnie taki bardzo taki komentarz słyszałem, że Peter Parker M C U to jest po prostu totalnie poniewierany w każdym filmie, po prostu traci wszystko, wszystko i ten film kontynuuje to, to, ponieważ Peter po prostu dostaje takie baty, takie baty, że po prostu nie wiem, czy jest bardziej tragiczny bohater kiedykolwiek w jakimkolwiek filmie Marvel.
I wiesz, w, takie, w takim wieku.
<laughs>
Gość, gość jest właściwie nastolatkiem, wychodzi z tego wieku dopiero. Ale ty mówiłeś wcześniej o niespodziankach i o takich zaskoczeniach w tym pierwszym akcie, że nie brakuje tego, że nie brakuje takich właśnie szokujących elementów, które mogą zaskoczyć widza. Ale nawet jeśli widzieliście jakieś spoilery, nawet jeśli wiecie, myślicie, że wiecie dużo o tym filmie, nie wiecie nic. Wyegzekwowanie tej fabuły najważniejszy jest ten, ta jakby stawka emocjonalna i, ja, i to, jak to gra ze sobą, te wszystkie sytuacje, które widzimy na ekranie. Więc nawet jeśli ja, ja uważam, ja zawsze chronię was wszystkich przed spoilerami. U nas na przykład na Discordzie była, był hard zakaz spoilerów jakichkolwiek. Dopiero dzisiaj o północy otwieramy spoilerową nitkę. Ale pomimo tego, jeśli gdziekolwiek na YouTubie, czy na Twitterze, czy gdziekolwiek wyskoczyły wam jakiekolwiek spoilery i myślicie sobie, o kurczę, czy popsuje mi to seans filmu? Myślę, że możecie być spokojni, ponieważ i tak nie jesteście, i tak nie jesteście gotowi na to.
Jeżeli, jeżeli nie... Tak, tak. Jeżeli, nie wiem, nie przeczytaliście całej, całego opisu fabuły tego filmu, no naprawdę.
Tak. Jeśli nie weszliście na Wikipedię.
<laughs> Tak, tak. Jeżeli, nie wiem, znacie jakieś pojedyncze wyrywki, nie. To jest, czy wiecie, nie wiem, kto tu wystąpi, to, to nic nie zmienia. <laughs> Kto tu wystąpi, to, to no, nic.
Nie wiecie nic.
To jest właśnie, to jest o tyle dobre, że mamy występy gościnne, są różne zaskoczenia, ale jednocześnie sama historia jest poprowadzona w taki sposób, że no powiem szczerze, że nie spodziewałem się.
<laughs>
I to jest właśnie główna, dlaczego pierwsza część filmu aż tak mnie nie zaskoczyła, dlatego że ona była w większości, można było ją się domyślić po, po zwiastunach, które były opublikowane wcześniej, ale jednak w pewnym momencie no, idzie fabuła w taką stronę, że no chyba ma, powiem szczerze, myśmy tutaj z Jackiem przez ostatnie miesiące śledzili różne doniesienia. Nie wgłębialiśmy się w nie jakoś szczególnie mocno, ale nie, nie, nie kojarzę, żeby, jak, nie wiem, jakiekolwiek źródło miało, nie wiem, dość szczegółowe informacje, jak to będzie wyglądać i jak ten film będzie właśnie w drugiej połowie się toczył.
Ale wiesz, to jest i element wspólny, i Homecoming, i, i Daleko od domu, i Bez drogi do domu. Te wszystkie trzy filmy W, w zwiastunach wydawały się czymś prostszym, prostszym konceptem albo rzeczą, która mogłaby być przewidywalna.
O.
I przed każdą z tych części było gadanie, że e, co Sony z Marvelem zrobiło. Niby było to trochę ten większy stopień zaufania do Marvel Studios przynajmniej przed pierwszą i drugą częścią, ale przed trzecią częścią to ile ja się naczytałem wylanych pomyi na ten film, to chyba na żaden film.
No tak.
I, i wszystkie się przejechały totalnie po bandzie, jak czytałem komentarze na zasadzie zmarnowany potencjał, można było coś tutaj tak dobrego zrobić, można by było zrobić film z Kravenem, tak jak John Watts chciał.
Tak, tak. <laughs> Powiem tak, powiem tak, to jest bardzo ciekawe spostrzeżenie, że gdyby praktycznie wszystkie te filmy i jedynkę, i dwójkę, i trójkę, tak jakby nagle, nie wiem, wyłączyć gdzieś w osiemdziesiątej minucie, czy coś koło tego, no, coś plus minus, to byś powiedział, nie, taki Spider, on coś tam robi, on coś tam walczy, tutaj zwiedza Europę, tutaj walczy y, z łotrami, tam, y, tam po prostu, no,
Ha, ha, ha. Nope. A on jest nastolatkiem z supermocami, to ma sens, że te filmy tak się zaczynają.
tak, tak, tak. I oczywiście można mieć jakieś pewne zastrzeżenia do tych początków filmów, ale ostatecznie one się przeradzają w coś zupełnie innego, coś, co jest bardzo dobrym zwieńczeniem trylogii, ponieważ to, co będziemy mieli dalej ze Spider-Manem, nie wiemy na ten moment. Na pewno
I będziemy sobie gdybać w naszej recenzji spoilerowej w następnym tygodniu.
tak, ale a dlatego nie możemy jakoś bardzo mówić o zakończeniu, ale jeżeli oczekujecie, że te trzy filmy będą jakąś mniej lub bardziej spójną całością, jakimś, tak jakby, nie wiem, jakby, jeżeli, nie wiem, jeżeli macie, nie wiem, obraziliście się na Marvela, nie wiem, obraziliście się na Spidermana i stwierdzicie, nie chcemy, nie chcecie obejrzeć kolejnych żadnych Spider-Manów, to po trzeciej części ona, ona jest satysfakcjonującym zakończeniem. I, i to jest naprawdę wielka sztuka, ponieważ mieliśmy na przykład Ironmana e, trzeciego.
Tak. Marvelowi trochę zajęło nauczenie się robienia zakończeń, ponieważ już Kapitan Ameryka, Wojna Bohaterów był dobrym filmem, był pod wieloma kątami rewelacyjnym filmem. E, znaczy Thora Ragnarok nie liczę, bo będziemy mieć jeszcze kolejne Thory i to jakby był, do, to, to, tak, to była <laughs> pierwsza część dosłownie, ale wydaje mi się, że nie spodziewałem się.
To Ragnarok to jest pierwsza część.
Ja wiem, że Spider-Man jest ogólnie uwielbiany przez wszystkich i jest niesamowicie ważnym asetem dla Sony i Marvel Studios też podchodząc do tego projektu było bardzo ostrożne, ale nie spodziewałem się, że skończą to tak z gracją i nie spodziewałem się, że te dwie i pół godziny przeminą mi od tak, bo nie zauważyłem, kiedy one przeleciały i chciałem, żeby one trwały dłużej, aczkolwiek nie do końca, ponieważ oprócz tego, że ten film jest zabawny, jest ciekawy przez większość czasu, jest jednocześnie w opór smutny.
O tak.
<laughs>
<laughs> O Jezu. Tak, tak.
Jest, jest po prostu, jest po prostu, jestem bardzo ciekawy, co reżyser, czyli Jon Watts, zrobi z Fantastyczną Czwórką, ponieważ to jest jego kolejny projekt w M C U.
Tak.
Ja mam do niego totalny bank zaufania, gość.
Jeszcze bez Sony, co?
Tak, a jeszcze o jednej rzeczy.
<laughs> Naprawdę jest, uważam, że gość ma rękę do takiej emocjonalności, do takiej czułości, do takiej delikatności i ciepłości, którą jest przepełniony ten Spider-Man.
Tak, tak. Tak. Tak, bo jednocześnie ten film jest bardzo dobrym, wielkim widowiskiem, ale jednocześnie też jest bardzo dobrą historią po prostu o nastolatku, ale...
To jest, to jest najmniejsze wielkie widowisko, jakie widziałem na ekranie.
A to nie był Ant-Man?
<laughs>
<laughs> Ale co chciałem jeszcze powiedzieć? Efekty. Widziałem film w IMAXie, więc mogłem dokładnie ocenić, czy efekty były y, fatalne, tak jak wszyscy to mówili przez ostatnie dwa i trzy, czy tam trzy miesiące i powiem, że efekty były bardzo dobre.
Tak. Cały czas. I rozumiem, że niektórzy mogą się przyczepić do niektórych rzeczy, ale wydaje mi się, że to jest kwestia wyboru kierunku artystycznego niektórych rzeczy, a nie tego, że C G I jest złe, bo C G I nie było złe w tym filmie i mówię wam jako osoba, która obejrzała dużo C G I.
Tak. Tak. Tak, miałem w sumie tylko chyba do jednej sceny takie jakieś zastrzeżenia, ale to też była scena, która się rozgrywała przy wschodzie, przy wschodzie słońca i takie sceny, one, one są zawsze problematyczne, ale poza tym ten, ten film jest naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo dobry i
Myślę, że będę się kiedyś przyglądać temu dalej. Ja tylko ch- tak chcę powiedzieć, podsumować sobie tę recenzję moim zdaniem, że jeśli chodzi o trylogię, znaczy wiadomo, trylogia The Amazing Spider-Man w końcu nie został trylogią, bo, bo tak się urwało, ale jeśli miałbym porównać te sagi ogólnie, no to trylogię, znaczy dwa filmy Webba, czyli The Amazing Spider-Man, były takimi cool pająkami, takimi starały się być cool i takimi dosyć współczesnymi Spider-Manami. Trylogia Raimiego była taka, starała się być pompatyczna i taka epicka, co nie zawsze jej wychodziło, momentami była cringe'owa, ale tak odpowiednio cringe'owa takim, jak była postać Tobiego Maguire'a, to znaczy Petera Parkera Tobiego w właśnie tych pierwszych trzech, a ta trylogia jest szczera, jest taka po prostu ciepła i szczera, nie ma takiego, nie, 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 strasznie smutna, ale jest ciepła i nie ma tam, nie ma tutaj ani grama fałszu, w, ani trochę w tych wszystkich trzech filmach.
ciepła, ale jednocześnie strasznie smutne. Tak, powiem tak, powiem tak, relacja pomiędzy Peterem a M J to jest po prostu złoto.
Więc tym pozytywnym aspektem, ponieważ kusi, żeby gadać o spoilerach, ale nie. Przekonajcie się na własne oczy, idźcie do kina koniecznie, póki możecie.
Tak. Na takie filmy warto czekać. Oczywiście cały czas zapraszamy na naszego Discorda Pasażerowie Hype Trainu, gdzie już możecie pisać, oczywiście tylko w temacie spoilerowym, rzeczy odnośnie Spidermana Bez drogi do domu.
Tak, i zakrywając spoilery.
Także zapraszamy na grupę Disney Plus Polska, gdzie chociaż Spider-Man nie jest filmem dystrybuowanym przez Disneya, ale oczywiście wszelkie dyskusje o Disneyu, Marvelu i innych markach należących do, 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 do tej firmy możecie znaleźć.
Te rzeczy znajdziecie w opisie, a ja wam przypomnę tylko, żebyście subskrybowali nas, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dajcie łapkę w górę pod tą recenzją, jeśli wam się podobała, oraz skomentujcie, ale bez spoilerów, bo będę kasować, czy wam się podobał też ten film.
Tak, tak.
I wracamy do was w następnym tygodniu z recenzją spoilerową. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.